Że po prostu nie miałam kiedy go nagrać. Ojcze! Weź! Cicho! Ach, przez ciebie muszę jeszcze raz. Tato! <laughs> No weź przestań! <laughs> Przeszkadzasz mi! Cześć! Yy, witam ponownie i przepraszam, że tak długo nie było filmu, ale po prostu byłam tak zabiegana, że po prostu nie miałam kiedy go nagrać. Ale już jest. Staram się teraz jakoś częściej dodawać, w miarę yy, regularnie. Yy, ale o czym będzie dzisiejszy film? Dzisiejszy film będzie o dreadach na prośbę jednej dziewczyny. To będzie film taki krótki, informacyjny, taki o paru mitach, paru faktach o dreadach, yy, generalnie czym to się je. Wszystkie rzeczy, które teraz powiem, yy, są z mojego doświadczenia, to są bardzo subiektywne opinie, yy, subiektywne opinie, subiektywne zdania, więc nie musicie się nimi tak kierować bardzo dokładnie. Yy, to jest coś, co, przy, co są przykłady z mojego życia, więc y, każdy y, może to y, odczuwać trochę inaczej, każdy może to opowiedzieć trochę inaczej, więc absolutnie się tym jakoś strasznie nie kierować. To są po prostu y, rzeczy na moim przykładzie, tak, i już nie będę się tu rozdrabniać, tak, bo zaraz się będę już gubić w moich słowach, więc zapraszam po prostu do oglądania. Okej, na wstępie chciałabym y, powiedzieć, obalić może pewien mit, że y, dredy równają się wszy. Otóż nieprawda.
Ale jak to? Przecież dreadów się nie myje, przecież tam muszą być jakieś wszy i po prostu okropne rzeczy.
Absolutnie nie ma takich rzeczy. Dredy są dość higieniczne, to są przecież normalne włosy, to się myje, tak? Ten, kto myśli, że się ich nie myje, jest, nie wiem, to jest dla mnie po prostu coś dziwnego, jak można tak myśleć, bo czy tyle osób robiłoby sobie dredy, gdyby tego się nie myło, gdyby w tym były wszy? No, raczej nie sądzę, więc to jak najbardziej się myje, to jest jak najbardziej higieniczne, to są po prostu normalne włosy, tylko no w trochę innej formie, ale o dredy się dba podobnie jak o włosy. A propos mycia, jak często się je myje, czym się je myje, wiem, że są y, specjalne środki do mycia, do pielęgnacji ogólnie dreadów, ale ja nie korzystam z tych różnych preparatów, myję po prostu je normalnym szamponem raz w tygodniu. Wiadomo, że to jak często myje się dredy zależy od, od trybu życia, od tego, co się robi w wakacje. Na przykład myję je trochę częściej, no wiadomo, jakieś baseny, słone mm, wody i tak dalej. To wszystko y, bardziej wpływa na dredy, to czy, nie wiem, bardziej się ruszamy, pocimy się. Wiadomo, te dredy wtedy, tak jak normalne włosy, bardziej się przedłużają y, i wymagają tego, żeby myć je częściej. Natomiast w normalnym, y, W normalne dni, w taki tydzień roboczy, myję je najczęściej raz w tygodniu, w weekend, po prostu jest mi najwygodniej wtedy, bo dredy jednak chwilę schną. Oczywiście można suszyć dredy, yy, nic się z nimi nie dzieje, to są, tak jak mówię, normalne włosy i to będę cały czas powtarzać, to są normalne włosy, tylko po prostu w innej formie. Co z basenem, co z takim pływaniem rekreacyjnym? No nie mogę założyć czepka, to fakt, yy, ale zacznijmy od tego, do czego służy czepek. No przecież czepek służy do tego, żeby yy, włosy po prostu nie wpadały do tego basenu, ale przy dreadach nie jest to konieczne, ponieważ z dreadów włosy nie wypadają. One tutaj siedzą, tutaj w tym splocie i to jest... Yy, czepek jest jak najbardziej yy, zbędny, yy, więc nie widzę problemu w pływaniu. Chyba że jest to zima i nie chcecie moczyć dreadów, wystarczy je po prostu zrobić wysokiego koka. Ja tak robię w szkole, mam dwa razy w tygodniu basen i to nie ma najwię- największego, najmniejszego problemu. Tak, nie ma najmniejszego problemu. Okej, kolejną rzeczą jest sprawa y, cennika.
Ile to kosztuje, jak długo się to robi, czy będę musiała ściąć włosy, jak mi się znudzą.
No więc tak, zacznę od tego, ile to się robi, jak i ile to kosztuje. To jest bardzo indywidualna sprawa, yy, ponieważ yy, wszystko zależy od tego i czas, i cennik zależy od długości, grubości włosów, ponieważ ja miałam włosy no, do pasa i takiej średniej grubości, yy, kosztowało to sześćset złotych i yy, ponieważ robiły to dwie osoby, trwało to siedem godzin. Gdyby to robiła jedna osoba, pewnie trzeba by było rozłożyć to na dwa dni, więc wyglądałabym dosyć śmiesznie z połową głowy w dreadach, a połową z normalnymi włosami. Na szczęście udało się to zrobić w jeden dzień, więc całkiem sprawnie to poszło. Gdy ma ktoś krótsze włosy, na pewno będzie to mniejsza suma. Gdy ktoś robi nie na całej głowie, tylko na przykład tylko z tyłu, bo też tak robią, jest to oczywiście mniejsza suma. Można dredy dorabiać, czyli zakupujemy specjalne włosy, mogą być syntetyczne albo yy, można sobie takie włosy kupić w sklepach fryzjerskich, ale też nie w każdym. I po prostu doczepia się tak jak normalne dredy, rozpuszcza się y, troszkę końcówkę, żeby tu było troszkę normalnych włosów i skręca się tak jak normalny dread. Jak je się robi w ogóle? Można to robić różnymi sposobami. Chyba najbardziej popularny i taki, jakim ja miałam yy, robione dredy, to jest po prostu natapirowanie i szydełkiem jakby ściągnięcie yy, dreda, tych pozostałych włosów yy, do środka dreda, takie zbicie, żeby był twardszy i trwalszy. Po pierwszym robieniu Najbardziej się rozwalają, po prostu włosy wychodzą z tego dreda i tak dalej, więc najbardziej się niszczą, najszybciej i poprawki, poprawianie dreadów, bo dredy się poprawia, to nie jest tak, że raz się zrobi, później już nic się nie da, nie da z tym zrobić i trzeba obciąć, wcale tak nie jest. Oczywiście dredy też tutaj odrastają, tak jak normalne włosy, więc tutaj też się je dorabia. Poprawki też oczywiście kosztują, chyba że ktoś sam umie robić dredy. Ja no nie jestem, nie umiem za, za dobrze tego robić i po prostu by mi się też nie chciało, bo to jest pracochłonne, a jestem leniem, więc wolę iść na tą poprawkę, zapłacić. Yy, kosztuje to w moim przypadku yy, około sześćdziesiąt złotych za jedną taką poprawkę. Poprawiają tutaj po prostu na długości całe dredy, przynajmniej za tym pierwszym, drugim, trzecim razem. Yy, I oczywiście tutaj przy głowie też dorabiają włosy. Oczywiście cena też jest zależna od tego, jak dredy są bardzo zniszczone, jak długo, jak dużo tutaj są odrośnięte, tak. To od tego też również zależy cena, ale mniej więcej jest tak około sześćdziesiąt złotych. Czy robienie dreadów boli? Tak, boli. Są takie przypadki, że niektórzy krzyczą, może płaczą. Zdarzają się na pewno. To oczywiście zależy, jaki kto ma próg bólu. Niektórych boli to bardziej, niektórych mniej. To jest wiadomo, no bolesne. Tutaj cię ciągną tak za włosy, to tak jakby wyrywali po prostu po kolei włosy. Więc tak, to boli trochę tutaj przy głowie, tutaj dalej już nie. Najgorsze są poprawki, kiedy robi się tylko przy głowie, to jest po prostu masakra. Ja strasznie tego nie lubię. Naprawdę to wtedy głowa mnie boli po tym przez parę dni, ale potem przestaje, szybko się człowiek przyzwyczaja. Chodzi o to po prostu, żeby dredy jak najbliżej głowy tutaj zbić, zrobić. Wiadomo, że jak tu jest troszkę normalnych włosów, to te dredy lepiej się układają, bo kiedy dread jest zbity przy samej głowie, to niestety właśnie w ten sposób odstaje. Mamy takiego jednorożca, takiego jeżyka na głowie, po prostu każdy dread sterczy w inną stronę. Wygląda to dość komicznie, ale nie ma problemu, można sobie po prostu spiąć dredy. Ja tak robię w pierwsze dni, po prostu spinam dredy w jakiegoś kucyka, w koka, bo tak jest po prostu najwygodniej i najbardziej estetyczniej, nie wygląda się dziwnie. Potem już noszę rozpuszczone dredy, czasami tylko je spinam, bo jest tak po prostu też wygodniej, aczkolwiek kiedy długo nosi się związane dredy, to też głowa już zaczyna troszkę boleć i trzeba je sobie po prostu rozpuścić, wtedy jest taka uff, ulga. Myślę, że odpowiedziałam na wszystkie pytania. Jeśli jeszcze ciekawość Was zżera, jeśli jeszcze Wam mało, jeśli y, jeszcze nurtuje Was jakiś problem, o którym nie powiedziałam w tym odcinku, y, proszę po prostu tutaj na dole y, zostawić komentarz. Jeśli Wam pomogłam, jeśli odpowiedziałam na Wasze pytanie, dajcie kciuk w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i zapraszam w opisie tutaj na dole, tutaj Są linki do mojego profilu na Facebooku, na Instagrama, na Twittera, więc tam również zapraszam. Od czasu do czasu pojawiają się tam notki, zdjęcia i tak dalej. Tak więc jeszcze raz serdecznie zapraszam do tych linków, zapraszam do komentowania, do kciukowania, do subskrybowania i mam nadzieję, że o wszystkim powiedziałam i zapraszam Was do kolejnych odcinków, które mam nadzieję za niedługo się pojawią i będą się już pojawiać w miarę regularnie i trochę częściej. Do zobaczenia! Cześć!